A new day is dawning. The horizons are bright.
Przygotowując scenariusze do kolejnych odcinków, byłam absolutnie przekonana, że w jednym z nich muszę mieć gościa, z którym będę mogła porozmawiać o męskim manikirze i o męskim postrzeganiu stylizacji paznokci. Długo zastanawiałam się, kto mógłby być tym gościem i pomógł mi w znalezieniu odpowiedzi przypadek. <laughs> Przypadek polegający na przelatującej mi nad głową choince. Choince jeszcze gdzieś tam z resztkami światełek bożonarodzeniowych. Było to o tyle dziwne, że to był maj, czerwiec, <laughs> jakoś tak. I wtedy początek maja, bardzo dziękuję.
Początek maja. Tak, bardzo proszę.
I wtedy pomyślałam, oto on, przecież mam fantastycznego sąsiada, mojego własnego, osobistego sąsiada, aktora, konferansjera, piosenkarza, człowieka orkiestrę, artystę, który tak naprawdę będzie absolutnie fenomenalnym gościem w tym odcinku. Szanowni Państwo, przed Wami Eugeniusz Witek.
Witam Ciebie pięknie, Paulino, witam gorąco Państwa i no, dziękuję za zaproszenie, <laughs> naprawdę. Tak fantastyczne przyjęcie.
Mimo tej choinki.
Latające choinki to wprawdzie nie moja specjalność, natomiast zauważyłaś choinkę, mnie i tym samym to mogliśmy zaśpiewać wspólnie, jak dobrze mieć sąsiada.
Jesteś tutaj.
<laughs> I tak się złożyło.
Zdecydowanie.
Bardzo dziękuję.
Zatem, tak jak wspomniałam na wstępie, męski manicure. Jakie jest twoje postrzeganie? Co sądzisz na ten temat? Korzystasz, nie korzystasz? Twoi koledzy korzystają, czy też raczej mówią, nie, nie, to trochę niemęskie, ja dziękuję. Jak sądzisz?
Męski manicure, bardzo, bardzo dobre hasło. Tym bardziej, że żyjemy w momencie, gdy mężczyźni bardzo, zauważyłem, dbają o swój wygląd, a dłonie i przy okazji paznokcie i wszystko, co wokół nich jest bardzo istotne. Tym bardziej, że no, chcemy wyglądać fajnie, schludnie i przy okazji dobrze czuć się, mając takie dłonie, które panie postrzegają jako miłe, przyjemne. Zresztą dla samych nas, facetów, istotne jest bardzo, że przynajmniej dla mnie, żeby mieć no, zadbane przy okazji elegancko wypiłowane paznokcie. I ten męski manicure ma znaczenie. Ja chętnie odwiedzam manikirzystki. No, z manikirzystami nie miałem jeszcze okazji. W sensie, myślę, że tak.
A skorzystałbyś?
Nie widzę tu żadnego problemu.
Mhm.
Dla mnie najważniejsza jest fachowość i umiejętność porozumienia się z usługodawcą, czyli mówiąc szczerze, manikirzystką, stylistką paznokci, kobietą, która po prostu zrobi fajnie męski manicure i to jest to.
Tak jest. Ale czy nie wydaje ci się, że twoje postrzeganie twojej własnej dłoni wynika trochę z faktu, że pracujesz w takiej branży, a nie innej? Czy na przykład mówiąc o prawniku, o lekarzu, o biznesmenie, też możemy powiedzieć, że te paznokcie są dla niego ważne w tym momencie? Powinny być ważne?
No zdecydowanie tak. Moim zdaniem powinny być ważne, dlatego że samopoczucie nawet osoby mającej wypielęgnowane dłonie, a przy tej okazji manicure zrobiony fachowo, tacy ludzie czują się zapewne pewniej, postrzegani są jako ludzie estetyczni, czyli tutaj są funkcje bardzo ważne, tak? Samopoczucia i odbioru przez innych, czyli estetyka przy okazji, no, kiedy jest zrobiony dobry manicure, panie jednak oglądają paznokcie mężczyzn i tutaj jest jak gdyby pierwszy test schludności męskiej to męski manicure.
Oj, bardzo oglądają, tak. Tak, czy nie ma jakiejś tam uroczej czarnej obwódki pod paznokciem na przykład, albo z takich nieestetycznych skór ciągnących się od boku do boku.
O właśnie. Ja sądzę, że ty jako fachowiec w dziedzinie i kobieta również masz, jest to dla ciebie bardzo ważne, jak wyglądają męskie paznokcie.
Jest, oczywiście, że jest. U mnie to już jest nawet bardziej zboczenie zawodowe, bo ja tak naprawdę patrzę na co?
O.
No na twarz oczywiście w pierwszej chwili, ale później od razu kwestia paznokci odgrywa dla mnie priorytetowe znaczenie. Czy to w przypadku paznokci męskich, czy damskich, to jest dokładnie ta sama kwestia.
Ja przy okazji dodam, że mam kolegów właśnie, prawników, lekarzy, artystów, malarzy, <laughs> którzy rzeczywiście dbają o swoje paznokcie, dbają o swoje dłonie i manicure dla nich jest bardzo ważny.
O!
Raz w miesiącu minimum.
Drogie panie, drodzy właściciele salonów, drodzy menadżerowie, myślę, że to jest ta fajna luka, którą można wykorzystać. Jeżeli ktoś jeszcze do tej pory nie wprowadził do oferty manikiru męskiego, wydaje mi się, że nie ma na co czekać, nie ma co zwlekać, bo 50% społeczeństwa to wasi potencjalni klienci. Jak widać, mogą być bardzo mili, bardzo sympatyczni. Co ważne, o czym często wspominają dziewczyny, wybacz, że to powiem, zostawiający często bardzo solidne napiwki.
O, tak. Gorąco dołączam do słów Pauliny. No panowie z dobrym manikirem zwykle są hojni. <laughs>
Co przez to chciałeś powiedzieć?
Znaczy, rozwijam temat w tym sensie, że te napiwki to raz.
Rozwiń proszę temat.
Po drugie, jeżeli mają już tak zwany luźny pieniądz, to dobrze prezentując się i mając znakomity manicure, często są fundatorami swoich ciekawych nabytków, a także chętnie fundują swoim partnerkom, żonom i nie tylko, no, przyjaciołom również.
O, o, o. A jak to jest z tym postrzeganiem paznokci u żon i u partnerek? Bo ja się często spotykam z sytuacją, że przychodzi klientka, mówi, no zrobimy takie króciutkie, delikatny nude, bo mój misio nie lubi długich, nie lubi czerwonych.
Ojej, to tak jak mysio pysio nie lubi długich czerwonych, no to trzeba zrobić krótkie, <laughs> ale chwila, tu
Tak, albo zmienić mysia pysia ewentualnie, ale to chyba łatwiej zmienić paznokcie rzeczywiście.
no, czy mysia pysia zmienić, czy paznokcie? Ja uważam, że trzeba mieć po prostu swoje, inaczej, ja na przykład bardzo lubię, kiedy kobieta ma swoje zdanie co do swoich paznokci, co do tego, jak się ubiera. Jeżeli mężczyzna to akceptuje, jest okej, tak? Jeżeli nie, no to myślę, że taka kobieta z mysiem pysiem porozmawia, że tak lubi być ubrana, że ona się ubiera, a nie przebiera, bo to bardzo istotne, że jej kolory są jej kolorami, a mogą się pięknie zsynchronizować z nim. Na pewno się dogadają. Ale jak jest taki mysio, pysio, który jest no, taki jednoznaczny w tym, tak musisz wyglądać, bo tak mi się podobasz, no to ja już zostawiam sprawę
<laughs> Tak, to relacje zostawmy między nimi.
tej relacji właśnie partnerskiej.
Tak, tak. A propos relacji i partnerów jako tako, co byś powiedział na temat takich bonów, bo też ostatnio spotkałam się gdzieś za granicą, w Stanach Zjednoczonych chyba, bony dla par, czyli przychodzi para i generalnie polega to najczęściej na tym, że ona wybiera i mówi, temu panu proszę zrobić to i to i to.
Okej? Dobra, bony dla par. Mówimy, przychodzi para do manikirzysty.
Tak, do manikiurzystki z bonem wspólnym dla pary i są jednocześnie manikiurowani, frezowani, malowani.
O, pięknie. Wspólnym bonem. No tak, no tutaj już jest, tu się zaczyna show, manicure show. I teraz <laughs> manicure show.
Dobre manicure show.
I tu jest istotna energia takiego manicure'u, dlatego że przychodzi para. Ona jest gdzieś tam w jakiejś sympatycznej wymianie energetycznej, czyli para mocno zakochana, średnio, albo już taka rozkochująca się lub umiarkowanie.
Umiarkowanie.
I wtedy przychodzą do manikirzystki i manikirzystka spełnia rolę takiego spoiwa energetycznego, a zarazem wizualnego, czyli estetyka plus ta cała oprawa. Tu jest bardzo ważna rola manikirzystki, dlatego że mówiliśmy przedtem o tym, że manicure bardzo istotne, jak wypiłować, co dopiłować, w jakim kolorze, ale dla mnie bardzo istotna jest osobowość manikirzystki. Zupełnie serio mówię. Osoba, która wita mnie uśmiechem lub jakimś takim miłym gestem, To jest to, bo ja czuję się wtedy wyluzowany, mogę powiedzieć o tym, co bym chciał i jak.
Tak. Tak.
Ona może mi zaproponować bardzo wiele podczas wiele z tych usług, jakiś olejek i tak dalej.
Tak. Tak.
Może zauważyć rzeczy, których ja nie zauważyłem, czyli jakość płytki paznokciowej także. Także wiemy, nie wiem, czy mężczyźni też mają 100 warstw w paznokciu, ale wiem, że kobiety na pewno. <laughs>
Tutaj akurat tak bardzo się nie różnimy.
Aha, okej.
<laughs> O ile w konstrukcji mózgu są teorie, że różnimy się bardzo, to w kwestii stylizacji płytek paznokci, nie, nie, to jest dość podobne.
Tak. No super, no to elegancko. I ona spogląda nagle paznokcie rozdwajające się i mówi, o panie Eugeniuszu, jakaś witaminka by się przydała, A, E, a może C, ja bardzo lubię C.
Tak.
I <laughs> już jest fajnie, prawda? Krótka rozmowa, ale przy okazji bardzo merytoryczna, pokazująca, że manikirzystka jest nie tylko od kolorowanek, ale również od tego, żeby zauważyć pewne rzeczy.
Kolorowanek. Mhm.
Rzadko mi się zdarza, że manikirzystka zapyta, czy ja mam jakieś uczulenia na przykład na dłoni, a jednak obcowanie z olejkiem, z jakimiś dodatkami.
Tak.
Więc chodzi mi o taki full. I teraz wracamy do tej pary, prawda? Taka manikirzystka może zadziałać jak dobry psycholog. To może być terapia manicure dla par dbających o paznokcie. O. I oni mogą po prostu wzmóc swoją miłość przy okazji, nieźle się zabawić i wyjść ze świetnym efektem.
Piękne.
I wtedy, czy to będą czerwone, czarne, czy w kropki, czy zielone, jak wyjdą z uśmiechem, to jest to.
Dokładnie. Tak. Tak. Tak, znakomite. Tym bardziej, że można by to połączyć z jakąś szerszą ofertą, czyli na przykład całe popołudnie w spa. Zaczynamy od paznokci, później może pedikir, bo też męski pedikir, bardzo ważna kwestia, bardzo ważna rzecz.
Tak.
Na koniec wspólny masaż.
I na przykład taniec taki, powiedziałbym, a la manicure, tak, coś z hiszpańskiego, bachata albo coś. Nie no, fajne by to było, dlaczego nie?
Dobra.
Kończy się to wszystko, ja proponuję, jest trochę miejsca.
Szukam miejsca, ale zademonstrujesz, mam nadzieję, pod koniec.
<laughs> Oczywiście, nie ma problemu, nie ma problemu.
Dobra.
I wtedy, kiedy już są tacy zadowoleni, wszystko fajnie, manicure udany, sympatyczna pani manikirzystka mówi, a teraz, drodzy Państwo, o, jeszcze fotka, musi być fotka, koniecznie. Najlepiej selficzek.
Najlepiej selficzek. Kochani, to jest specjalista od selficzków. <laughs> Wejdziecie na Facebooka czy na Instagram, zobaczycie, takich selficzków nie ma żadna z was. Ja gwarantuję.
Dziękuję, Paulina. A Państwo możecie to po prostu sprawdzić. <laughs> Fantastycznie. No i o to chodzi, żeby przy tej fachowości, jednak z całym naciskiem podkreślam, żeby to było zrobione perfekto i profesjonalnie, bo to o to chodzi, przy znajomości rzeczy i tematu, żeby klient i klientka, bo jak już zaczynamy chodzić parami znakomicie, wyszli zadowoleni.
Mhm.
I przy okazji, aby trwałość takiego, bo to też jest istotne, zdarzyło mi się kilka razy, nie powiem gdzie, co i jak, że po prostu ten manicure. Chodzi generalnie o skórki, prawda?
Tak, tak.
One jakoś szybko się odbudowały, coś było nie tak.
Takie zadziorki, takie strzępki suche.
Takie zadziorki, strzępy, tak.
Mhm.
I tutaj miałem taki dyskomfort w sensie, co z tym zrobić, ale w sposób grzeczny i uprzejmy, przechodząc obok gabinetu, zapytałem ową panią manikirzystkę, która była uprzejma wykonać mi manikir, co jest i jak jest. No i po wspólnej rozmowie doszliśmy do wniosku, pani zaproponowała jak gdyby no nie tyle poprawkę, co kolejny bliski w czasie manikir, zrobiła to uczymy się wszyscy.
Mhm.
Uczmy się również zwracać uwagę i być wymagającymi podczas tego typu usług, bo od nas też zależy, jeżeli wiemy, jakiego efektu oczekujemy. Bardzo istotne.
Tak.
Często panie, które to wykonują, też jakby to jest błąd, to jest element errare humanum est.
Błądzą.
I tutaj błądzenie jest rzeczą ludzką.
Otóż to.
Także dobrze błądząca manikirzystka wcale nie jest zła, tylko tak, tak, tak.
Bo kiedyś dojdzie do tego momentu, kiedy oboje będziecie usatysfakcjonowani.
Jasne, że kiedy <laughs> dochodzi do sytuacji takiej metody prób i błędów przez 3 miesiące, czy tam no, dzieje się coś nie tak, wtedy można to błądzenie zmienić na rozsądek w działaniu i też jest dobrze.
Przez 3 miesiące na przykład.
W każdym razie to piękny temat jest. Uważam, że pedicure, bo również poruszyłaś ten temat, jest też bardzo istotny. Często bywam w spa, bywam w saunach itd. Itp. Lubię spędzać czas poświęcony na odpoczynek właśnie w ten sposób. I widzę panów, którzy mają bardzo sympatycznych panów, którzy mają taki porządnie zrobiony <laughs> pedicure, manicure. I to nie jest tak, że trafiam na to przypadkowo, po prostu gdzieś moje oczy kierują się dlatego w stronę paznokci. Po pierwsze, że my się znamy, często o tym rozmawiamy. Po drugie, kiedyś wiele lat temu, było to bardzo dawno temu, prowadziłem salon kosmetyczno-fryzjerski, znaczy prowadziłem, miałem taki biznes, który mnie bardzo zainteresował i przez krótką, aczkolwiek skuteczną część mojego życia zajmował mój czas i dawał mi, że tak powiem, no pieniążki.
O właśnie. Tak. Tak. To generalnie o to głównie chodzi. Może nie głównie, może nie przede wszystkim, ale w dużej mierze o te pieniążki.
Tak.
O.
I wcale nie ma w tym nic złego, jeżeli manikirzystka, bo czasami przychodzą, ja sam jako klient zaskakuje mnie czasami zmiana ceny, ale ja bardzo przepraszam, w życiu jedno co pewne to zmiana.
Nie. Mhm. Mhm.
I tego typu zmiana, jeżeli jest we właściwy sposób, i tu znowu zadanie dla zakomunikowana, tutaj w komunikacji jest cała istota.
Zakomunikowana.
Jeżeli pani wykonująca manicure potrafi w sposób logiczny, zarazem przyjemny, powiedzieć, że no jednak używa tego, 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 to kosztuje te produkty, No, rzeczy co niektóre drożeją, inne tanieją, ale summa summarum usługa poszła nieznacznie w górę. Można poprzez taką komunikację z przyjemnością dopłacić te kilkanaście lub kilkadziesiąt złotych, zależnie od usługi, i wyjść zadowolonym, mimo to, że usługa wydawałoby się zdrożała.
Tak. Tutaj nawiążę jeszcze do tego spa, o którym wspomniałeś.
No, <laughs> proszę.
<laughs> Z tego względu musimy chyba pokazać widzom, że ty jesteś wybitnym specjalistą z zakresu spa.
<laughs> Już się boję, dlatego że czuję, co Paulina ma na myśli.
Prawda?
No przyznam się, popełniłem <laughs> taki projekt muzyczny.
Dzieło.
O, niech będzie dzieło. Bardzo ci dziękuję, jesteś miła. Tak, kochani Państwo, dobrze, dzieło. I wracając do tego, co powiedziałaś, to rzeczywiście dzieło nazywa się Love Story Spa. Jest to taki przebój, który napisałem, będąc częstym gościem w spa. Troszeczkę w odniesieniu do siebie i gości takich miejsc. Trochę żartobliwie, a zarazem na poważnie napisałem <laughs> kawałek, który nazywa się Love Story Spa.
Zobaczmy kawalątek, bo żadne słowa i żaden opis tego nie oddadzą.
Proszę o wyrozumiałość. <laughs>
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 Tak więc widzicie, kochani, że innego gościa w tym temacie być nie mogło.
Dziękuję bardzo, ale to tak naprawdę ja tak od serca o tym manicure.
Ale to jest specyficzny przypadek. Oczywiście widzimy mężczyznę zadbanego, inteligentnego, pewnego siebie, obracający się w branży beauty spa, celebryckiej i tak dalej, i tak dalej. No, powiedzmy sobie szczerze, tak jest.
Dziękuję, <laughs> dziękuję. Powiedzmy sobie.
Ale też są osoby, które no, troszeczkę nie do końca dobrze będą się czuły w roli klienta salonu kosmetycznego. Jak myślisz, czy dobrym pomysłem mogą być dni specjalnie poświęcone mężczyznom? Czyli zabiegi tylko męskie. We wtorek tylko panowie.
Ja myślę, że to jest kapitalny pomysł z jednego powodu bardzo istotnego, że wszyscy, panowie tak jak panie, potrzebują w męskim, to jest męskie granie, męskie gadanie, męskie manikirowanie na przykład.
Tak.
I no, panowie też mają znakomitą okazję rzeczywiście wyrwać się z domu, no, czy poplotkować, nie wiem, ale porozmawiać, takie męskie ploty, to no nie bójmy się tego.
Oczywiście, że tak.
No jest na przykład taki zbiorowy manicure dla panów. Wyobraźmy sobie przy tych stolikach siedzących 4, 5, 6 panów, kolegów, notabene, zamiast na Piwko <laughs> na manicure, proszę bardzo.
Mhm. Tak, tak. Rewelacja. Zdrowiej, taniej, bezpieczniej, żony zadowolone.
Tak. Tak, tak, bo wracają bardzo estetyczni panowie, roześmiani na pewno. <laughs> Jeszcze wymieniają między sobą no, spostrzeżenia odnośnie swoich paznokci.
Nie, to już cię podnosi troszeczkę.
O, chyba rzeczywiście to wytniemy. <laughs> Okej, poniosło mnie trochę, ale rzeczywiście atmosfera jest tak znakomita w tym miejscu i temat jednak bardzo interesujący.
Tak.
Mimo naszych żartów, to rzeczywiście to manicure to poważna sprawa, którą warto poważnie potraktować. W ogóle warto dbać o swoje dłonie i paznokcie. W ogóle o ciało.
Lepszego zakończenia nie mogłam sobie wymarzyć. Lepiej bym tego na pewno nie powiedziała.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję pięknie.
Dziękuję bardzo.
I widzimy się gdzieś tam przy okazji wyrzucania kolejnej choinki.
Zdecydowanie tak. Obiecuję, że rzucę kolejną choinkę po to, aby znaleźć się po raz...
W kolejnym odcinku.
No, dokładnie tak. Paulino, bardzo tobie dziękuję i państwu również.
Dzięki.
Dziękuję bardzo.